Siemano, z tej strony Wiktornex dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj Fortnite. Tak, samemu dzisiaj będę grał Fortnite, tak jak kiedyś był odcinek z Fortnite i tak teraz jest odcinek z Fortnite. Doszedł taki skinek darmowy, odebrałem se, ale se chyba wezmę Deadpoola, nie wiem czemu, jakoś bardziej mi pasuje. I jest rozdział długi, drugi, znaczy jeszcze dwie godziny do końca tego sezonu, dlatego właśnie nagrywam odcinek, ponieważ chciałbym mieć jakąś pamiątkę z tego, powiem wam szczerze, rozdział pierwszy był bardzo fajny, mi się mega podobało, mi się mega zajebiście grało na tej starej mapie, ma wrócić ten tryb, to mi się bardzo podoba, nie wiem czy właśnie do Fortnite'a nie wrócę trochę, bo powiem wam szczerze, kurde, jak ma być ten tryb z pierwszym, z pierwszymi rozdziałami, to cholera, no chcę aż mi się wrócić, tak szczerze. I możliwe, że będzie więcej odcinków z Fortnite'a, no i dlatego też chciałem trochę wrócić do rozdziału drugiego, bo jak już mówiłem, rozdział pierwszy był zajebisty, ale ja w niego dużo nie grałem, dużo więcej go oglądałem, dużo więcej mam tak jakby wspomnień, nie tyle z grania, co z oglądania. Trochę grałem na takim bardzo starym laptopie, ale tam miałem jednego F P S-a, więc yy, śmiesznie, ale pamiętam te niektóre rzeczy, na przykład moje jedno ulubione z miejsc, które było na samym praktycznie środku, do którego nikt nie latał, ja zawsze leciałem, to był taki mały domek, a drugi rozdział mi się kojarzy z tym, że grałem w niego bardzo często, ja kiedyś właśnie dużo w Fortnite'a grałem, jak już miałem nowego laptopa, to właśnie zacząłem grać i rozdział drugi był jednym z tych, kiedy przed rozdział drugi to już miałem nowego laptopa, akurat wtedy kupowałem i właśnie dlatego zacząłem grać w Fortnite'a, mam super wspomnienia, na, nawet na, nie wiem czy na playliście live, nie wiem czy tam jest, yy, możliwe, że nie ma, ale miałem tam kiedyś stare filmy, które kiedyś nagrywałem i właśnie yy, odcinki, yy, stare live'y, które kiedyś miałem i tam właśnie było to, że to jak yy, grałem rozdział drugi, więc jak widzicie po prostu mam trochę nostalgię do tego rozdziału. No już ktoś tam do mnie napieprza. Nie wiem czemu. Ostatnio byłem właśnie na Venomie, nie wiem czemu bardzo Deadpoola chciałem wziąć jako skina. Jakbym jeszcze trafiał, to może? Siema. S? Dobra, trochę jak bot stałem w miejscu, ale... O! Ktoś tu jest jeszcze? Tyle ludzi tu poszło? Ja tu widziałem dwie osoby maksymalnie. O kurde, stary ten, Stock Siorb. Pamiętam go. Nie, myślałem. Dziwne, pokazuje, że niby ktoś chodzi, ale nie chodzi jednak. Aha, fajnie, że amunicja się zbugowała w ścianie. E, mówiłem coś o Venomie. A, byłem na filmie Venom i w ogóle polecam. Jeżeli jesteście fanami Venoma, tego typu rzeczy, no to nawet fajny film. No tu jakby ktoś stał. No ale nie ma go. Co tu się dzieje? Czemu ja widzę kroki, których nie powinienem widzieć? No dobra. No i jak już mówiłem, Venom bardzo fajny film. O, dobra, trzeba wziąć jakąś pompeczkę. Kurde, sezon, rozdział drugi. Bardzo fajny, tylko szczerze powiem wam, że gorzej mi się w niego gra. Nie wiem czemu. Mam wrażenie, że tamten był prostszy, pod tym względem, że jakoś tak bardziej... O, o, pompeczka.
Jakoś bardziej go pamiętam. Mam wrażenie, że trochę bardziej mi siadł w pamięci niż ten rozdział drugi, ale rozdział drugi dużo grałem. Nawet mapę pamiętam, tą tutaj, co jest. To, to pamiętam, tu pamiętam, te pamiętam, tu często latałem. Przyjemny park, to naprawdę fajne miejsce było. No, fajnie to było. No, teraz już nie będzie tego. Znaczy będzie ten rozdział pierwszy, wróci. Chyba że to będzie tak jak ten sezon, że to po prostu wróci, ale... Znowu akacz, nie chcę akacza. Chyba że to nie będzie osobny tryb, ale raczej będzie, bo było mówione, że to będzie osobny tryb. Tylko jak na przykład będzie to tak jak z tymi sezonami, ale raczej nie, bo było chyba mówione, że to nie będzie tak jak tamte sezony, że to będzie sezon, tylko to będzie po prostu jakiś tam tryb specjalny. Na pewno będę w niego dużo grał, bo kurde, no nostalgia bardziej tutaj działa, ale po prostu mam wrażenie, że kiedyś Fortnite był lepszy, bo miał mniej mechanik. Nie wiem, czy te, wy też tak macie, że Fortnite kiedyś był lepszy, bo jak miał mniej mechanik, łatwo, fajnie się w niego grało. Już nawet nie mówię o trybie budowania, który jest zajęty obecnie przez dzieci, tryhardów i ogólnie tego typu rzeczy. Jakby kumam, że wiecie, budowanie to jest mocno skillowa rzecz, ale kurwa, to jest irytujące. Siema. Siema, mordo. Jak cię nie przejechałem? Gościu, ty powinieneś nie żyć. Wow. Ale napierdzielanka i do widzenia. A no tak, bo kiedyś nie było tych, tych takich ulepszeń, co teraz były w tych nowych sezonach, że takie jakieś celowniki czy coś takiego, teraz tego nie ma. Całe szczęście, bo dla mnie to było gówniane, jak miałeś na pompie celownik, kurwa. Na pompie celownik. To jest szczelina, dobra. Przez chwilę myślałem, że to jakiś gracz. Na pompie mieć celownik. Przecież to jest takie bez sensu. Bo jak pompą celujesz, mogę klaksona włączyć tym. Jak pompą celujesz, to raczej nie chcesz widzieć wielkiego ryja, tylko chcesz widzieć przeciwnika. I to było takie irytujące, jak sobie celujesz przeciwnika, a tu nagle masz kurwa celownik i chuj, i go nie trafisz. Chyba że naprawdę ktoś umiał tak strzelać, nie wiem, ale to było dla mnie przynajmniej bardzo irytujące. Lubię bardzo te rozdziały powracające Fortnite. No niestety obecnie połowa firm tak robi. Overwatch, z którego mam nagrany odcinek tak w ogóle. I nie wiem, który film wypuszczę wcześniej. Ten czy ten kolejny. Ten czy ten z Overwatcha, bo z Overwatcha mam nagrany, tego jeszcze nie mam nagranego, teraz nagrywam. Zajebiście, kolejne kile dochodzą. O kurwa, sam się, sam się autem. To tak mało zadaje? E, o kurwa. On do mnie z snajperki strzela, dobrze kumam? Tak. No ale widzę, że cela ma takiego jak... Jak duża ilość graczy z tej gry. Nie! Nie! Nie, no nie wierzę. Mogłem pompę wyciągnąć. Chciałem pompę wyciągnąć, ale no, Nie wiem, spoko te sezony są, dopóki nie trafisz na jakiegoś gościa, co, wiecie, gra w tą grę cały czas i ten taki game sense ma Fortnite'owy, bo wiecie, jak ja gram w Team Fortressa czy w tego typu gry, to ja tego game sensu nie mam. I trochę ciężej mi się gra w Fortnite'a po długiej przerwie, no i to jest dlatego tak mi średnio idzie. Gdybym może miał większy game sense, gdybym częściej grał w Fortnite'a, to może bym coś zabijał, takiego, takich mocniejszych graczy, ale nie liczyłbym na to. Eee, co to się odpierdala? On jaki synchro? Da, da fuck, jakie synchro? <laughs> Widzieliście to, jakie synchro? Jak się w ogóle zapatrujecie na ten sezon? Bo na pewno wiem, że parę osób, które to ogląda, grają w Fortnite'a. Niektórzy może są bardziej moimi widzami. Ale jak się zapatrujecie na ten sezon? Ja szczerze uważam, że był spoko, ale nie wiem, rozdział pierwszy ma coś w sobie z prostoty Fortnite'a, która kiedyś była i strasznie dzięki temu wydaje mi się, że Fortnite zyskał, bo pokazał tą prostotę, którą kiedyś miał i jednocześnie to było bardzo dobre. W ogóle Double Pompa ma wrócić w tym właśnie trybie nowym, tak tylko mówię. Jej, kolejny poziom karnetu, którego kurwa nie wbija. Z, chę z chęcią bym wbił, bo V-dolce bym sobie pobijał, bym sobie jakiś karnet kupił przyszły, ale nie ma sensu to. Nie, tak szczerze wam powiem, fajnie się gra. Chociaż mam wrażenie, że trochę więcej... Znowu jakby ktoś tu chodził. W bazie coś się dzieje, trzeba ruszyć na ratunek. Woo! O, strzelają się tu pięknie, super. O, na stu, do Snoop Dogga strzela. Do widzenia, kolego. E, to jest chyba Snoop Dogg, tak? A nie, to jest jakiś koleś. No dobra. Po, a, po Magier Mroku, dobra. Zamknij mordę. <laughs> Coś zaczął pieprzyć. Blue, blue. To jest Snoop Dogg, tak? No bo tu jest Snoop Dogg narysowany. Nie, nie wiem, gdzie jest Snoop Dogg, tak szczerze. Nie pamiętam już. W ogóle ciekawe, czy Ben znowu w komentarzu będzie albo mi pisał na privie, że ale zagraj P U B G, P U B G lepsze. Nie wiem, dla mnie P U B G szczerze to jest taki Fortnite, ale nie wiem, bardziej dla osób, które... Co to kurwa jest? E, bardziej dla osób, które... Nie wiem, nie wiem w sensie dla kogo jest P U B G. Tak szczerze ja grałem i mam wrażenie, że to jest gra dla nikogo. Taka gra niby spoko, ale z drugiej strony nie wiem, jakoś mi się nie podoba za bardzo. Nie wiem, z czego to wynika. Po prostu jakoś nigdy nie lubiłem P U B G. To jest gra, która wydaje się mega realistyczna, ale z drugiej strony strasznie ciężko się gra, mam wrażenie, w nią czasami. Jakby, wiecie, o co mi chodzi. Ej, dobra, dobry jest ten karabin. Ja, ja szczerze nie pamiętam tego karabinu. Dobra, to jest jakiś bot, bo stanął w miejscu, nagle patrzy. Do widzenia, mi się nagle, zaraz mi się słuchawki rozłączą. Trzeba podłączyć kabele. O kurde, miał skara. Ty, pierdzielony. Ej, nawet nie wiem, czy tego karabinu bym nie wolał, bo zbyt celny coś jest. Ej, tu do kogoś strzelał. O właśnie.
Dobra, pora lecieć na kile. O, tu jest ta lama. Chyba lamę bardziej wolę. So, sorry gościu, zaraz po ciebie pójdę, ale, ale najpierw otworzę sobie lamę. O, ja ci tam widzę, ty możesz zostać jeszcze gdzieś, stać w miejscu. Podobałoby mi się to. O, możemy wziąć sobie poteczkę. Dobra. O, wow, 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 skąd? Nie wiem skąd, a stamtąd. O, ależ mi został skill snajperek. Uuu, cóż za traf, ojejcie, jak mi przykro, że gościu dosłownie sobie chodził zamiast biegać. No, takie tam. Kolejny gość, co ma jakieś rzeczy z dupy, co jest? Koleś z fioletową po... Znowu widziałem, jakby ktoś był obok mnie. Co jest nie tak z tą grą? Że nikt tu kurwa nie umarł. Chyba że koleś tu chodził i na przykład, nie wiem, wyszedł z gry. Też tak może być w sumie. O dobra, idziemy do auta i idziemy tam walczyć. Bo taki... Znowu! No widzieliście to? Co to za jakieś decoje kurwa tu idą? Jakieś fake kole. O dobra, widzę gościa. Widział mnie chyba. Widział mnie! Na pewno. Dobra, nieważne, jakiś bot. Kolejny. Jezu, ile poziomu karnetów bijam? Co, co tu się dzieje? Nie no, w sensie... Wow! Nie wiem, tak po prostu strzeliłem, żeby go odstraszyć. On gdzieś tam jest. On gdzieś tam jest. Boję się go trochę. Bo koleś nie wygląda mi na amatora. Znaczy, na amatora. No może jest amatorem, ale... O! Teraz z dachu. Wszystkie trafił, kurwa, pociski. Nie ma gościa, który trafia, kurwa, wszystkie pociski. Dobra, ale... Dobra, na pompę to ty nie umiesz grać, zdecydowanie. O kurwa! Wow! <laughs> Ale to było randomowe, nie powiem, że nie. <laughs> Kocham emotki Fortnite. Nie, one mogą być memowe, <laughs> ale po prostu kocham, jak zabijam gościa totalnie randomowo, totalnie... Tak szczerze nie fair, bo gościu mógłby mnie zabić bez żadnego problemu. I nagle go zabijam i po prostu sobie z niego drwię tak totalnie. Kocham to. E, przydałaby się jakaś duża pota. Tam ktoś się bił. O, sztucer! Kurde, nie, nie biorę go szczerze. Mam wrażenie, że snajperek mi lepiej idzie. Chociaż zamiast tego możemy wziąć sztucer. Spróbujemy przynajmniej, wiecie, bo ja w niego kiedyś grałem, ja widziałem te klipy, pełno klip. O, ktoś tu też jedzie. Może lepiej się nie wdawać w bójki. Bo koleś miał jakieś auto specjalne. Coś szczerze, że ona nie wydał fałdolce. Znaczy, nie, nie znaczy to, że jest dobry, ale znaczy to, że wydawał na to pieniądze, a znaczy, że więcej gra ode mnie. Czyli statystycznie ma mniejsze szanse. Oczywiście to jest tylko teoria. O kurde, to jest ten! Vegeta! To, co dodaje do dań. <laughs> To jest to, co dodaje do dań.
Gościu, traf mnie, kurwa, proszę cię. O nie! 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 Aha. Nie! Nie trafił mnie! Jo pierdolę! No co to miało być? Nie no, wkurwiają mnie te bomby. Ej, ale że można nimi spamić? To mnie zdenerwowało. Nie zdenerwowało mnie to, że mnie zabił. No dobra, zdarza się, ale... Te bomby są takie dobre? I że koleś jeszcze tak daleko we mnie trafił. To mnie zdziwiło. Chyba że jest jakiś taki, wiecie, yy, takie wiecie, że pokazuje, gdzie ci poleci. Ale nie, raczej nie, tego nie było. No wkurzyłem się, no wkurwiłem się totalnie. Koleś kompletnie mam wrażenie, że nie zasługiwał na tego killa. Jakby nie gra tragicznie, ale w tym momencie, jak on mnie nie potrafi trafić za kamienia, z którego na pewno widział moją głowę, to mam wrażenie, że ten kill aż tak mu nie pasował. W ogóle skąd on miał te bomby? On tam miał tego jakiegoś dziwnego, tę broń na slurp, jeszcze miał pistolety. Skąd to kurwa miał? To, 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 ta, tak se po prostu tam leżało, super. To zawsze powinno ze skrzynek lecieć tak w ogóle. Jeżeli to leży na ziemi gdzieś, to proszę, nie dodawajcie tego do leżenia na ziemi. Tego typu przedmiotów, tak szczerze. Bo mam wrażenie, że są troszkę zbyt dobre. Tym bardziej, jeżeli trafisz na takiego właśnie gościa, co wie, że są takie przedmioty, a ty nie pamiętasz. Ej, dobry jest ten karabin, Boże, czemu on jest taki dobry? Czemu oni dali, dali tego typu karabin, co tak napieprza? Przecież ty... Czemu to jest takie overpower? Przecież ja bym mógł go zniszczyć tym, zanihilować kogokolwiek. Przecież to jest gorsze od skara fioletowego, tak szczerze. Siorbane szuwary. Nie pamiętam, co to było. E, możemy pójść na te siorbane szuwary. Nieważne, jednak pójdę na przyjemny park. Przepraszam, to, to coś mi się pomyliło, wiecie widzowie? Wydaje mi się, że miałem coś powiedzieć, ale ja tego nie powiedziałem. Ja, to, to zaznaczenie było przypadkowe, randomowe. Ja zawsze mówiłem, że lecę na przyjemny park. To była moja powinność. Nie no, ale jak tu zdechnę, to się nie zdziwię kompletnie. <laughs> O Jezu, tu już widzę, z pięciu co najmniej pewnie będzie lecieć. Tam jest baza na dole. Oj, pamiętam tą bazę. Pamiętam, jak to się otwierało, tak, pamiętam. To chyba zawsze było otwarte. Nie, byłem, nie leciałem tutaj jeszcze w tym sezonie. Faktycznie, to było otwarte wtedy. Tak, mi się pamięta z tamtego, bo ja w Remixa grałem tego właśnie, jak był sezon pierwszy. Dlatego mi się pamięta, że tu był normalny. Nie wiem, granaty tak bardzo straciły na ważności w tej grze. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, że granaty kiedyś były chyba lepsze. Znaczy, kiedyś było ich mało. O kurwa, tam jest ktoś z tym skinem. Znaczy, ja też go mam, ale to może nie być jakiś taki słabiutki gracz. Nie, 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 to może być trochę lepszy gracz. <laughs> Taki troszkę lepszy. O co tu chodzi z tym? To będzie jakiś event? Bo to jest ten koleś właśnie, to jest ten skin.
No dawaj. Ich jest tu dwóch. Do widzenia. Wow! Gdzie on kurwa był? Nie, zdenerwowałem się. Gdzie ten koleś był? Gdzie? Dobra, wiecie co? Ja powiem wam tak. Fajny rozdział, fajny. Wkurwiają mnie przeciwnicy. Tyle. Tyle. Ludzie się nauczyli z tego rozdziału pierwszego grać, ci nowi gracze, i teraz napierdalają. Najbardziej jak mogą. No ale dobra, taki luźny odcinek, bardzo fajnie, mi się bardzo podobało. Bardzo spoko, nie wiem czemu się, mam wrażenie, zmieniło trochę, nie wiem, kolorystyka? Czy tylko mi się wydaje, że trochę cieniowanie jest inne. Nie, nieważne. Dobra, więc to tyle, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.